Witam. Witam, witam. Tak, dzisiaj będzie taki nietypowy filmik, jeszcze jeden. No, to jest zasadniczo zaraz po tych wentylatorach. A troszkę z innej bajki. Zapewne jak być może jesteście tacy starzy jak ja, albo starsi, albo młodsi, to być może pamiętacie, nie chodzi, naprawdę nie chodzi mi o to, że pamiętacie, jak się polowało na mamuty, albo pamiętacie, jak się naprawiało tam obręcze w karocach. Nie, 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 nie w tym sensie. Ale zapewne pamiętacie, jak się słuchało muzyki używając programu WinAMP. Być może, dopóki to był jeszcze program oczywiście do słuchania muzyki. Później to się zmieniło. To był bardzo fajny program. A jeszcze do tego wszystkiego być może sobie pamiętacie, jak wcześniej mieliście może taką wieżę, albo chodziliście gdzieś sobie, gdzie były wieże różne tam Technicsa, Sony i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jak to wyglądało? Hi-Fi. I zawsze, zawsze, zawsze to tak fajnie brzmiało i teraz jest z tym problem. No i do czego to zmierza? Ano do tego to zmierza, że co prawda Winampa już nie ma. Właściwie być może jest, ale nie nadaje się do niczego. Natomiast Rosjanie znaleźli nam dość dobre zastępstwo i tu chciałbym polecić pewien programik. Programik nazywa się Aimp. Co w nim jest takiego ciekawego? Może go sobie tu otworzymy, włączymy w tle sobie jakąś muzyczkę i ta muzyczka, jak nam będzie grała, to sobie coś o nim powiemy. No program jak program. Program standardowo wygląda tak, jak teraz go widzicie. Czyli właściwie to tam można by powiedzieć, nie ma w nim nic ciekawego. Oprócz tego, że robi swoje. Odtwarza muzykę, ma jakieś tam efekty i tak dalej, i tak dalej. To, co naprawdę w nim jest fajnego, to są fajne skórki. Poczynając od takich różnych, które sobie na bieżąco możemy zmieniać, które są bardzo tak zwane winampowe. Mamy tu tego no, bardzo dużo do wyboru z efektami i tak dalej. I skórki, muszę przyznać, że w programie Aimp są bardzo ładnie dopracowane. Oczywiście nie wszystkie, bo zdarzają się takie, które są brzydsze. Ale nie ma co naprawdę narzekać. Skórki, jak widzicie, są ładne. Jest tych skórek mnóstwo tam do wyboru na stronie. Można sobie ściągać takie, które będą Wam się podobały. No, mnóstwo, mnóstwo różnych, tak? Jest tego naprawdę sporo.
Staram się wybrać takie tam, których nie widzieliście. Ale, a co to ma wspólnego z wieżami? Co to ma wspólnego z retro, ze stylowym słuchaniem muzyki? No, bo mnóstwo narodziło się skórek mniej więcej takich, które są moim zdaniem świetne i bardzo, ale to bardzo klimatowe. Postaram się Wam to pokazać, tak przełączając niektóre z nich, które już sobie poustawiałem na pulpicie, jak to wygląda. Także można śmiało sobie to posłuchać dość fajnie. Tutaj wybrałem muzykę oczywiście darmową, żeby tam nie było później jakichś problemów, którą można sobie dostać na YouTubie, a właściwie to jest zapętlony cały czas jeden kawałek. Pokażę wam mniej więcej niektóre z tych skórek, jak to wygląda. Nie ma co tu dużo się rozpowiadać. Nie będziemy tu dużo mówić o tym. Myślę, że one same jakby mówią za siebie, nie? Jak widać, rosyjskie sprzęty też jakieś są tutaj, żeby nie było. <laughs> O, tu mamy coś fajnego. Jest tego mnóstwo. Można sobie naprawdę powybierać. Jeżeli lubicie takie klimaty, <laughs> to myślę, że robi to wrażenie. Tu macie króla. To jest król. <laughs> Największa skórka, jaka jest dostępna do Aimpa chyba w ogóle. Ale być może jak będę dalej szukał, jeszcze mnie coś zaskoczy. Oczywiście to jest też taka ciekawostka, że to nie jest tak, że to jest tylko obrazek. To wszystko działa. Możemy sobie zatrzymać, włączyć, tak? Przewinąć kawałki na następny, poprzedni. Wszystko działa tak, jak powinno działać. Mamy opcje i tam różne inne rzeczy, tak? Playlisty.
Muzykę, tą biblioteczkę, wizualizację. O. Także no naprawdę jestem pod bardzo dużym wrażeniem tego, jak ten program się rozwija i co się z nim dzieje. I najważniejsze jest to moim zdaniem, że to jest po prostu program do słuchania muzyki i on idzie w dobrym kierunku. No, mamy nawet tandetę oceniacza. <laughs> Miałem nawet bardzo podobną, dlatego chyba ta skórka tutaj jest kiedyś. No nie jest to zbyt dobra skórka, zresztą wieża też nie była zbyt dobra. Chciałem Wam tak z grubsza naświetlić. Nie będę się rozpowiadał, co ten program potrafi, bo on po prostu odtwarza muzykę. Robi to, co powinien. Robi to, co powinien WinAMP robić właściwie cały czas, a potem rozrósł się do nie wiadomo jakich rozmiarów i praktycznie każdy przestał go używać, bo to nie miało najmniejszego sensu. Ta wersja potem się zmieniała, on zatracił swój charakter zupełnie, przestał być cool. A ten program jest cool. Z wersji na wersję jest coraz bardziej cool. Taki cool w stylu retro. Jeżeli lubicie coś takiego, to myślę, że Wam się spodoba. A na koniec być może, no, zwykłe skórki już tam widzieliście, także to nie ma też, jest tego mnóstwo. Każdy wybierze coś dla siebie. Czy lubicie retro, czy nie, czy lubicie Winampa, czy Wam tego brakuje, czy lubicie nawet Windows Media Player, tam też są takie skórki, także wszystko można znaleźć. Nawet są skórki pokroju. Jeżeli jesteście fanami obcego, to proszę bardzo, też nie ma z tym najmniejszego problemu. Także polecam. Świetny program. Jeżeli lubicie słuchać muzy na kompie, naprawdę, naprawdę warto sobie go zainstalować. Jest darmowy, jak najbardziej. Link będzie w opisie, ale nawet gdyby nie, to po prostu wystarczy wpisać Aimp i wszystko się znajdzie. To ode mnie tyle chyba. Zobaczymy potem, jak to się nagrało, bo nawet nie wiem, pierwszy raz dzisiaj używam nowego programu. Jak widzicie, nie ma loga, program jest zupełnie darmowy. O, to był właśnie on. OBS. Także, no to chyba tyle. Dzięki. No i być może do następnego filmu.